Bullseye.
Cześć, witajcie, ja jestem X mocno X, a to jest nowa seria z, z Tekkita. Tak, lubię Tekkita, nie znam się za bardzo na nim. I tak jeszcze dla... tak żeby... Dla rozsłonia, dla wytłumaczenia, dlaczego jest tyle ognia, bo się bawiłem tam granatem takim jednym. I jeszcze, jak widzicie, jest dużo modów. I no, dziewiętnaście stron. I na razie w tym pierwszych odcinkach będzie coś takiego budowania domku i tak dalej. Tak więc sobie włączyłem bonusową skrzynię. Możecie nadal słyszeć pewnie klawiaturę, ale mam też nowy mikrofon, więc powinno być też o wiele mniej szumu i pewnie też nie będzie echa, chociaż też wątpię. Dobra. Jest trikapilator też chyba. Chyba tak. Jest? Tak jest. Chyba. Tak jest, jest. Dobra. No. Jak widzicie, to już jest drzewko z modyfikacji. Tak więc się tutaj bardzo dużo zmienia. Mogą być lekkie lagusy, bo dopiero przed chwilą wyrenderowałem ten świat. Więc tak włączyłem, wrzucałem sobie tych kilka granatów i zacząłem nagrywać. Jeszcze tak piszcie w komentarzach, czy chcielibyście w sensie, bo mam M C Edita. M C Edit to nie jest takie cheatowanie i czy chcielibyście na przykład tak, że coś bym zrobił tym M C Editem, coś tam na przykład skopiował, ale nie, że łuk diamentów i tak dalej, tylko po prostu jakiś dany obszar, jakąś górę czy coś, wiecie. Piszcie po prostu w komentarzach. No, mówię to tak na początku, bo najwięcej osób ogląda początek właśnie. W ogóle jaki poziom jest? Dobra, tutaj się z tego się nie dowiem. Łatwy spoko. Dobra, trochę tego drewna się nazbierało. Coś z tego można zrobić.
Uhuhu. Dobra. Robimy sobie crafting table. Crafting table. A i nadal możecie chyba, nie wiem czy już mówiłem, czy nie, ale nadal możecie słyszeć lekkie echo w tle, ale ja jeszcze się, jeszcze nad tym popracuję. Jeśli to zatruwa, świnko będziesz testował. Nie, to nie zatruwa. Spoko. No. I seria z Tekkita może być bardzo, bardzo długa. Nieskończona wręcz. Dobra. dziesięć miejsca. Hmm. No zakopiemy drewniane teraz. Okej, to jest trochę dziwne. Jeden dzień. Spoko. O, chodź, nie. Nie wywaj. Mam złą, złe wieści. Takie, że się robi już noc. Może być ciężko. Oj, może być bardzo ciężko. I co się ten świat nie, nie renderuje? Nie wiem, czekajcie. Ja sobie... Jak to on? Dobra, ja sobie się przelecę po tym świecie, nic nie będę cheatował, więc za chwilę się widzimy. Dobra, już jestem. No, jesteśmy mniej więcej w tym samym... Robię sobie czyli dlatego mimo moby nic nie robią. Brawo ja. Ojej, no co was tak dużo nagle? A! Wybuchaj, dobrze. Dobra. Trzeba sobie znaleźć miejsce na domek. A jeszcze coś sprawdzę. Nie, nie Communities. Dead, o, tylko.
A, bo tutaj sprawdzałem, jak się kraftuje i tam nic. Jakby to nic tutaj nie ma. Więc... Mm. No, słuchaj. Słyszałem o tej modyfikacji. Mm. Ale knodła, proszę. No, myślę, że pająk ten grzyb. O nie! Nie, nie, skilofa! Nie, nie drewno, kilofa. Dobra. No, kolejny. Dobra, wybuchnij się, ale wybuchnij koło tego drzewa. No, co tak was dużo? W ogóle nagrywam? Nagrywam. Dobra. No co? Dlaczego? Zostawcie mnie w spokoju. Ja chcę sobie zrobić tylko łóżko. Nie! No, co ja robię? I pum. O. Dobra, prześpię się i ten. Będę kończył. Na razie pierwszy odcinek pewnie, pewnie nic nie słyszeliście, bo się odcinam od mikrofonu. Dobra. Na razie te pierwsze odcinki będą takie króciutkie, ale później będą się z czasem wydłużać, tak więc mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Jeśli nie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Więc widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć! Co, już o mnie zapomniałeś, tak? No, więc trzymajcie się. Cześć!